Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, czołem. Boom, headshot, piękną, starożytną budowlą, co się w słońcu chłodzi, ale kurwa, kogo to obchodzi? Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games i oczywiście Just Cause 3. 8, 9, 10, mamy kryzys, bo płacz jest daleko, 8. <laughs> Moi drodzy, nie wiem, gdzie jesteśmy, ale tutaj mamy misyjkę. Także mamy tokena. Myślę, że możemy udać się tam bezpośrednio, tylko muszę sobie tutaj wcelować, żeby było szybka podróż i ciśniemy. Dwie misyjki, zobaczymy, jak nam to dzisiaj pójdzie. Coś tam klasycznie już sobie prywatnie <clears throat> poczyściłem.
Rico, I know you used to race cars, but what about boats, huh?
O nie, nic z tych rzeczy.
Mario says you're good. Give this race a shot. Show Medici what you got.
Nie zgadzam się. Nie. Żadne wyścigi. <laughs> Co dwie głowy to nie jedna.
I want my grandmadre.
How's Mario doing?
Oh, he's fine.
Rico, kill me, please.
He is just a big baby.
But a cute one.
Oh, Rico, very interesting.
What's Zeno doing here?
Oh, adequate IQ. Said he worked on Bavarium weaponizing before.
Henryk Sienkiewicz.
Diagnostics fascinating. Bavarium infused directly into armor plating. Renders immune to traditional ballistics, explosions, fire.
Okay, so invincible tanks. What's the good news?
I still don't know how to disable the shielding.
How is that good news?
Well, we do know many parts of this tank are manufactured at a nearby refinery.
Okay, Dima, let's check it out.
No, no, too dangerous.
Okej.
Tio can hack those systems.
Oh, no, no, no. Tio is gonna fix this tank and then we are selling it.
Having both the disease and the cure will be worthwhile.
Oh.
Uuuu, cóż za błyskotliwe porównanie.
That is it. The three of us in a smash and grab job.
Nie posądziłbym o to czarnoskórego.
Okay. We'll create a distraction. You take out the reinforcements, and then together we'll hit the refinery.
Dziecka wojny.
Sounds like a plan.
No, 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 don't touch that.
Have fun, you lunatic.
Nie klej tyle. <laughs> Oh Mario! Kochani, czeka nas atak na rafinery.
Oj tak. Jak nam to pójdzie?
And Rico, when you get there, you'll find a little toy we left for you. We're gonna cause a subtle distraction. You just need to take out the militaries that respond. Got it?
No, kochani, nie widzę żadnego problemu, tylko dlaczego ja znów muszę dybać na drugi koniec. No, nie, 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 tak. Ja się tak nie bawię w żadnym wypadku. Ale spokojnie. Może helikopterek nam w tym pomoże. Urozmaici tą sztucznie wydłużaną podróż, tak? Która sztucznie wydłuża czas gry.
Rico, feel like telling your old pal Sheldon what's going on? You seem to be making a lot of people nervous.
Klasyka.
You know anything about Di Ravello's fancy tanks, Sheldon?
Fikuśnych.
I reckon I do, old top.
<laughs> Zajebiste.
Where do you think they come from? <laughs> Your friendly neighborhood agency, of course. The Black Hand paid a mighty penny for 'em. And what is the Black Hand? A mercenary group working for Di Ravello.
Ejku.
Big fellas, spooky voices, Bavarium shielded tanks, you know the drill. You see, the Black Hand have struck a deal with Di Ravello. They get some of the Bavarium, take two. It's a tangled web we do weave, amigo.
Dobra, cofam. Dlatego trzeba tyle dymać, bo muszą sobie niektóre osoby pogadać podczas naszej podróży. Gdyby to było hop siup, to nie mieliby na to czasu. Nie wiedzielibyśmy, o co chodzi w faburze. Imersja nie zostałaby odpowiednio podkręcona, a nasze gamingowe życie sfabularyzowane. Kurwa, cwane! Kochani, zaraz będziemy. Dociśniemy tym pyździkiem, którego mam już kurwa dosyć.
Rico, how's it coming?
Okej.
I'm here.
I'm in position.
We're approaching. Distraction should draw them out right about now.
Okej. <clears throat> Okej. To rozumiem.
Sato.
Right on cue. Time to see what you got, Rico. Take them out.
Ojku, no nie ma sprawy. Jak się rozprawić z posiłkami, nie ma sprawy.
Kolejny. Tak dla pewności. Tu jeszcze coś lata. Kurwa, ja to dzisiaj strzelec widzę. <laughs> Dziękuję. Pięknie. Cudownie. Koniec ammo? Jak to tak? <laughs>
Top marks, Rico, you passed. Now head to the overlook at the refinery.
Elegancko.
You can be our eye in the sky.
This Bavarium refinery, what does it do?
Eye on the sky. <laughs> Znów zadupiać miliard kilometrów.
Extracts Bavarium from other rocks and metals. The result is a purer form of Bavarium that's easier to weaponize, though slightly less stable.
<laughs> Dobra.
Are there a lot of these refineries?
Czy my mamy tu jakieś piękne flary, czy znów muszę z własnej paki załatwiać środek transportu?
A handful. We know the Bavarium used to make our captured tank came from this specific refinery. By analyzing the makeup of the few contaminated minerals, singling out traces of various minerals and comparing it to a geological map of Medici.
Thanks, Theo.
No to nic. Ja sobie znów polatam nad Bieszczadami i widzimy się już na miejscu. W ogóle tekst widzimy się już na miejscu, albo widzimy się już za chwilę, to jest tekst tej serii. Nara. Dobra. Jesteśmy.
Let's have a little fun. Hit the control box, it should raise the gate.
Nie ma problemu.
I can see the smug look on your face from here.
What smug look.
<laughs>
Get over yourself, Rodriguez.
Jeden strzał i loading screen. Kurwa, ekipa jak wyjęta z figurek G.I. Joe, no bez kitu. <laughs> I loading screen. Yeah! Loading, loading, loading screen.
Cover me. I'll start downloading the files.
Hurry up!
O, zajebiście. W sumie bardzo lubię takie misje.
Annika, I'm in the... Damn it! Another firewall! The drive is using very advanced encryption. This is going to take a little longer.
Mogło być lepiej.
Glad you're impressed, but we're not gonna last long here.
Spokojnie, to mógł być szpieg.
I'm almost there. These security protocols are incredibly robust.
Yeah!
Don't care.
Znów może jechać szpieg. You never know.
This encryption is way more advanced than I was expecting.
Tio, I don't care. Just finish.
No, myślę, że wybuchnie i tam. No bez jaj, halo!
Downloading data now. Just a little longer.
No.
Finished. We're taking fire. Finished. Let's go.
You there's a chopper in the hangar.
Dobra, spierdalać.
Get to it. I'll cover you.
<laughs> Za głupie ciule. Podczas ostrzałów wchodzić między wybuchające zbiorniki.
We're pushing forward, Rico.
Oh yeah.
Cover us!
A to niżej. O nie, Rico.
Here they come.
Dacie radę, spokojnie.
All right, let's move forward. Cover us, Rico.
Dobra, szwajcarsko, elegancko. Dobra.
Rico, cover us.
Obejdę.
Breaking cover. Get our backs, Rico.
Okej. Uzupełnijmy. Przeładujmy. Kurwa i kolejni, no.
This thing is huge.
It's the main refinery. Effective but easy to overload. Dump in too much Bavarium too quickly, and the thing goes sky high.
We're moving up, Rico.
Dobra.
Cover us.
Jezu Chryste, jeszcze ilu?
Look out! There's more of them! Rico, we gotta press forward!
Dobra, ci sobie nawet jakoś radzą.
Give us some cover.
Oryn kolejni.
Enemies inbound. We're taking fire.
Dacie sobie radę spokojnie. Dobra, cisną dalej. Helikopter. No i co teraz? Punkt kontrolny elegancko, bardzo mnie to cieszy.
Rico, use your grapple thingy and latch on.
To również mógł być szpieg. Okej.
Okay, get us out of here, Tio.
Rico, cover us!
Nie ma problemu. Z której strony? <laughs> Fajnie skonstruowana misja. Powiedzmy, konieczność zapewnienia ochrony z różnych perspektyw w różnych miejscach. Różnym sprzętem. Ale tu póki co cisza.
We're in the clear. Almost.
O nie.
Almost in the clear.
Wow.
RPGs below us! Take them out!
You say that like I've never done this before.
O yeah. <laughs> Do góry nogami z LKM-a.
Get those guys, Rico!
<laughs> Skąd mierzą teraz? No tutaj łódź, ale to jej raczej nic nie zrobię. Tutaj uważajmy.
Some more enemies incoming!
I'm surprised we're still alive.
Your hacking skills, I'm surprised too.
<laughs> A, tutaj wszystko w sumie poprzejmowałem.
Hey, what?
A nie, to będzie opcja trochę poharzyć.
Or am I forgetting down there, Santa Prospect?
Now, now, boys. Not bad, Rico.
Bez pustych przelotów. Pięknie. Bardzo fajnie.
Enemies below! Take him out, Rico!
Okej.
Granaty coś dadzą? Nie, niespecjalnie. A snajperka? Nie! Ło! Dobrze. Nie. Snajperka to jest słaba opcja w tym momencie. Ale jest frajda, nie powiem. Aaaa! No! Okej. <laughs> Co tam cwaniaczy jeszcze? No bez jaj.
Thanks, Rico. We're clear.
Dobra, elegancko.
We'll get this info to Dima. Stay out of trouble.
Ojejku, dobra. Elegancko, mamy to. Co trzy głowy to nie jedna space.
That all you got?
Wyczyśćmy od razu to miejsce, skoro już tu jesteśmy. Czemu nie? Jako takie pewne urozmaicenie. No i co? I dalej? Potem już lecimy znów z fabularką.
Used information from refinery to construct prototype device. May counteract tank, but field test needed. Meet Tio at coordinates.
Okej, w których miejscach? Tu, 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 tu.
We'll stay with Mario.
Sru, tu, tu, tu. A zrobimy to sprawnie, myślę. Okej. Dobra, elegancko.
Do this.
Skanery mamy z głowy. Tu są te pajace.
Reports of violence in the area. All units converge.
Damy sobie radę. Ach. Dokładnie. Działko. Priorytet.
You have to do better than that.
Z głowy. Dobra, ładnie tu już wiadą nasi. Hakujemy szybciusieńko. Trzy cele. Dobra, trochę dużo.
Jeszcze jedna cela. Dobra. Trzecia i ostatnia. Dobra, ładnie. Tutaj mamy z głowy. Easy peasy. Chyba brak granatów, brak wszystkiego. No bez jaj, jebu. Dobra, jest, są pukawki. Dobra. Tu się nic nie dzieje, to spierdalam. Dobra, tu obsrany billboard. A tu helikopter. W sumie zajebiście, nie powiem. Przyda się, tym bardziej, że nie odnotowałem gdzieś obok systemów przeciwlotniczych. No proszę bardzo. No proszę bardzo. Jak brzydko. Dobra, tutaj. Elegancko z głowy.
Rebel activity.
No i pięknie. Byczo.
Viva la revolution!
Oh yeah. Lecimy z kolejną misyjką. Tutaj coś było. Ustawmy sobie punkt i widzimy się na miejscu. Moi drodzy, po drodze wyzwoliłem pewien sektor. Zdobyłem helikopter. Wszystko po to, by ułatwić sobie dotarcie na teren pod kolejną misję. Okej, co teraz? Impuls elektromagnetyczny. No właśnie, to dziadostwo zestrzeliwało mnie za każdym razem, kiedy się wznosiłem. Ale rozwaliłem w końcu tą bazę w drobny mak.
Nice view.
Yes, quite breathtaking. Follow cable ducts.
Let me guess. They powered Di Ravello's weapons, protecting the main base.
Exactly. Bavarium EMP needs both power and data to work. Severing these bundles deprives FOW will
Ciekawy masz gust.
Discover origin point and destroy.
Piece of cake. Let's see where these lead, shall we?
Znów po kablach do celu. Czy się mylę? Ale okej. Rojo myśl o nagrodzie, myśl o nagrodzie. Kurwa, tyle wybuchów, wszystko będzie chodzić. <laughs> A, tak myślałem.
No nie do końca tak to miało wyglądać.
Hello, pipes.
Just keep following those pipes.
Ewidentnie tutaj.
Do these pipes lead me to a similar FOW control center?
Seems logical. Will likely disable EMP weapons protecting Corridor Dracon. They allow Rebellion to take over base and secure region.
Okej. Dobra, jak to zrobimy? Nie będzie to proste zadanie, ale może po prostu po kolei zajmiemy się odbijaniem łodzi. To mogłoby być ciekawe. Może się uda. Dobrze, to był nie najgorszy pomysł. To już nie wiem, czy jest sens tych atakować, skoro tu mamy temacik. Dobra, podpłyńmy sobie. No i wskakujemy. Dobra. Sobie na pewno, chociaż ten bajer może mi się przydać. Chociaż coś mi się wydaje, że będziemy wewnątrz jaskini. Cholera wie. Czyżbyśmy musieli dać nura? Zróbmy to.
Oh, we'll hack gate for you. Hold your breath. Gate is hacked.
Dobra, elegancko.
Just keep following those pipes.
Grunt to jakiś kumaty haker pomocnik. Dobra. Dobra, tak do końca nie wiedzą, co się dzieje. Ale zaraz usłyszą.
This door is locked.
Niedobrze.
Let's see. Ah, yes. Door locked, but tunnel goes around.
I'll find the tunnel then.
No okej. No i płyniemy. Czujecie te emocje? Nie.
Tylko co ty odpierdalasz? Co ty robisz, kurwo? No.
Ah, this looks kind of familiar. Time to get to work.
Kurwa.
Yes, must destroy everything.
To nie zadziała, Rojo.
That's what I'm best at.
<laughs> Jeszcze jeden. Pięknie.
Nice work again.
FOW has been disabled. Rebel forces should be free to approach Corda Dracon.
Okej. Brzmi to bardzo okej.
Oh, another way out.
W porządku. Ha, ha, ha. Kolejna misja wykonana, chwała zebrana. Armię głównego oponenta uszczuplone, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie. Kolejna dubeltówka rozpierdolu i zacieszu Rico! Dziękuję wam przeserdecznie za uwagę i zapraszam już za niedługo na kolejny odcinek, gdzie no, będziemy kontynuować wesołe, zwariowane przygody Rico. Oto Rojo Patrico. <laughs> Najpierw Biko, potem Trico. <laughs> Tarcza, trzymajcie się. Bum!